Polsat i T V N przez lata emitowały na swej antenie kultowy także dla polskich widzów serial Przyjaciele. Miłośnicy serii będą zachwyceni. Wkrótce na ekranach pojawi się całkowicie nowy odcinek, który zapowiedziała już Jennifer Aniston. Polsat, T V N, a później także Comedy Central Polska oraz platforma Netflix umożliwiły krajowym widzom wejście w świat bohaterów serialu Przyjaciele. Ostatni odcinek serii powstał szesnaście lat temu, co niezwykle zasmuciło miliony jego fanów na całym świecie. H B O Max ma dla nich jednak doskonałe wieści. Polsat i T V N wprowadziły polskich widzów w świat Przyjaciół. Jennifer Aniston zapowiedziała już, że wraz z Courteney Cox, Matthew Perrym, Lisą Kudrow, Mattem LeBlancem oraz Davidem Schwimmerem pojawi się w pojedynczym, specjalnym odcinku Przyjaciół. Gwiazdy powróciły na plan najpewniej w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku, a już wkrótce widzowie będą mogli zapoznać się z owocami ich pracy. Szczegóły sprawy dotrą do światowych mediów zapewne już wkrótce. Na razie nie wiadomo, jaką historię będzie opowiadał epizod i w jakiej konwencji powstanie. Amerykańskie redakcje dowiedziały się jednak, że powstanie w tym samym studiu w studiu Warner Bros., w którym produkowano stare odsłony serii. Widzowie nie mogą więc doczekać się odcinka, przenoszącego ich znów w świat bohaterów uwielbianego formatu. Tym bardziej, że przez wiele lat wyraźnie powtarzano, że nie ma żadnych szans na to, by bohaterowie kultowego serialu kiedykolwiek powrócili. Wyjątkowy prezent dla widzów dzisiaj grzeje. jeden. Walka z czasem i śmiertelną chorobą. Robert Lewandowski pierwszy raz poprosił o pomoc. Dwa. Matka dodała wstrząsające zdjęcie z niemowlęciem.
Chcę, żeby lekarze zapłacili za swoje błędy. Pamiętam, jak serial był na wczesnym etapie produkcji i przez lata obserwowałem, jak łączy kolejne pokolenia widzów. Mam nadzieję, że odcinek specjalny sprawi, że do wcześniejszych odcinków powrócą kolejni fani, powiedział Kevin Reilly, pełniący funkcję szefa platformy H B O Max. Najlepsze newsy dnia, źródło, wprost. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.